Siemano, siemano, ja was zapraszam na różne wypadki w BeamNG Drive. Był sobie chłopak o imieniu Maciek, który bardzo szybko jeździł autem, aż za szybko pojechał i stało się to. Był pan Zbyszek, który jeździł Pigeonem po chodnikach, jeździł nim wszędzie. Aż pewnego razu jechał sobie i pomyliło mu się coś i Pigeon się wymykł spod kontroli. Była też osoba, która nie umiała jeździć, miała szybkie auto, nieznana jest i sobie jeździła. Choć pewnego razu jechała tak szybko, że walnęli w auto. Na szczęście nikt nie zginął i nawet nikomu nic się nie stało. Była osoba, która uwielbiała GTA i miała auto które przypominało auto z GTA. Był raz korek, który ominęła, przyspieszała i nie miało kontroli, i jechało i wjechało w kamienie. No a tak wygląda po zdarzeniu. Był też chłopak, który uwielbiał auta tego typu, niskie i szybkie. Jeździł, no jak widać, tak skończył.
Na szczęście szkło tylko lekko mu się wbiło w rękę, ale przeżył. Nawet byli fani szybkich i wściekłych, którzy jeździli podobnymi autami, ale gdy zobaczył korek. Sorry za moje pomylenie, to jest parking, myślałem, że korek. Gdy zobaczył pustą drogę, pojechał szybko, szybko, aż walnął w samochody. Doznał złamania lewej ręki i kostki u nóg. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie lajka i suba. Nara.